O, wydawało mi się, że widziałem koteczka. Patrzcie. Ja tu szukam kotków i znalazłem. Cześć, kochanie. Cześć, kochanie. Nigdy jej nie widziałem. Cześć, ale mruczy, miauczy, kochana. Widzisz? Jak się tu spotkaliśmy? Chodź no tu. Cześć, kochanie. Cześć, kochaniutka. Piękna kotusia, co? Patrzcie. Kotuśka. <laughs> Mruczek. Spotkałem mruczkę. Chodzi za mną. Maluśka. Malusieńka. <laughs> Kochaniutka. Kochaniutka. Kochaniutka malutka. Nigdy się nie widzieliśmy. Malusieńka. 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 <laughs> Mruczy. A tam sroki siedzą. Ale kotuszka fajna. Nie znamy się, a ona od razu do mnie przyszła. Kotusia, jeszcze jak jechałem na rowerze, w ogóle się nie bała. Patrzcie, patrzcie. Bo zaraz komuś ukradnę kota. Chyba. Coś tak mi się wydaje. 5:15. Kotki na spacerze. No, gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Kotusia. Jaka fajna. Kotuśka. Kotusia, kotusia. Jak mruczy fajnie. Jak mruczy, jak mruczy. Co tam ptaki skaczą? Ptaszki skaczą? <laughs>